Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, kochani telewidzowie. Uśmiechem, radością. Witam. Dziś przeżywamy uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Po prawicy Boga zasiada nasz ukochany Jezus, by wstawiać się za nami, prawdziwy Bóg człowiek. I dziś w Ewangelii usłyszymy słowa, które skierował do 11. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Niezwykły jest ten nakaz misyjny, a ponieważ pierwsi uczniowie, apostołowie podporządkowali się mu, dziś jesteśmy najliczniejsza religia świata, chrześcijaństwo, wśród której najliczniejszą część stanowią katolicy, właśnie dlatego, ponieważ tych 11 pierwszych apostołów posłuchało Pana Jezusa Chrystusa i prawdziwie Ewangelii towarzyszyły cuda, ale największym jest właśnie ten, że jest nas tak wielu, jest tak wielu katolików. I teraz pytanie. Wszak Pan Jezus nie odwołał tego nakazu i dziś kieruje do ciebie, do mnie te słowa: idź i głoś Ewangelię. Chrzcij, mów prawdę, postępuj zgodnie z przykazaniami, głoś dobrą nowinę. Oczywiście, że najpierw swoim najbliższym i trzeba pilnie zadbać o to, by dzieci były ochrzczone, by wychowywać młodzież w duchu katolickim i samemu dbać o prawdziwie chrześcijańską postawę. Ale czy nie zaniedbujemy głoszenia Ewangelii w szerszym kontekście? Dawniej mówiło się, że Ewangelia być powinna jedynie ograniczona do kruchty kościelnej, że to jest sprawa prywatna. To nie jest prawdą. Pan Jezus mówi: idźcie i głoście całemu światu. Ewangelia nigdy nie była sprawą prywatną, to jest sprawa publiczna, dla wszystkich. Stąd bardzo serdecznie, podobnie jak sam Pan Jezus nakazuje, byśmy szli, głosili, mówili o Chrystusie tym, którzy Go nie znają, utwierdzali tych, którzy Go znają i naszym postępowaniem, słowami, działaniem głosili dobrą nowinę.
To jest sprawa pilna w dzisiejszym laicyzującym się świecie. Zachęcam więc nie tylko do modlitwy i ofiar na rzecz misjonarzy, którzy pracują w różnych krajach świata, ale także zachęcam do odwagi, byś właśnie ty stał się misjonarzem, apostołem i mówił o Chrystusie innym ludziom napotkanym, byś nie uciekał od takich tematów rozmów jak Ewangelia, Boże przykazania, byś własnym świadectwem życia pociągał innych ku Chrystusowi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
And our gold is not enough.